Dzień dobry, dzień dobry. Witam was wszystkich serdecznie na kolejnej wojnie. Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie pół miliona monet, dziesięć potek many, dziesięć potek życia, trzysta diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Mamy kolejną wojnę. Tym razem fiolet na środku, czyli najczęściej spotykany tank. Punkty na razie w plecy, ale tu nic nie stracone, bo my mamy więcej ataków. Przeciwnik ma dwadzieścia, a my mamy czterdzieści osiem, więc jest to wartość do nadrobienia. I ponieważ jest ich czterdzieści osiem, to jest też lekka szansa na reset. Jak u przeciwnika? U przeciwnika już nie ma szansy na reset, czyli on się będzie męczył. Ja się muszę zastanowić, czy faktycznie czterdzieści osiem ataków to jest szansa na reset, czy też nie. Ale kurczę, wszystko wskazuje na to, że tak. Więc spróbujmy rozwalić kogoś mocnego. Czyli szukamy jakiejś Alfriki. I o dziwo, w całym tym zestawieniu jest tylko jedna Alfrika, z tego co widzę. Hmm. To aż zaskakujące. Ale tak właśnie jest. Bardzo dużo sartan. Hmm. Stosunkowo mało Frei, bo tu też widzę jedną tylko. Mało ksenofoldów. Najwięcej sartan. No ciekawe. cztery pięćset dziesięć tutaj. Okej. Jedna bera. Dziwnie, bo już na tym poziomie zazwyczaj mamy mocniejszych przeciwników, w sensie z mocniejszymi tankami. Wcale nie oznacza, że oni są słabsi. Ale spróbujemy od tej, od Grobara. Eee, bo ten Alfrik, tudzież ta Alfrika, najmocniejsza w moim uznaniu jest. I zrobimy sobie standardowym naszym głównym składem żółtym. Tak jest. I damy o wrogu. Na mnie, na mnie, na mnie. Co robi ten? Tego nie kojarzę jeszcze. Wszyscy przeciwnicy nie mogą się wskrzesić. Okej. Nie działają na mnie efekty ze statusu, nie narzucam na siebie. czterysta trzydzieści obrażeń celowi i niewielkie pobliskim wrogom. I on ma manę średnią. W porządku. I no, to jest dobry zestaw. To dajmy sobie w takim razie, skoro on tak na mnie bardzo mocno tutaj psioczy, tudzież atakuje mnie. Hmm. Na razie dajmy sobie tego. I zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Zawalczmy. Czy zawalczmy? Tak, zawalczmy. O, a takie ataki po sześć, po siedem, jak tu Specnaz ostatnie zrobił, to tam nie wróżą nam dobrze. Oj, oj, oj. Ahoj! <laughs> Świetnie po prostu. Kurczę belek. No dobra. Jak my tu musimy się wbić? Możemy się na pewno wbić tak. Liczyłem bardziej na żółtego jeszcze jakiegoś. Możemy się wbić tak z tym żółtym, bo tu innej opcji nie widzę. I możemy się wbić tak. I czy to wystarczy? Podejrzewam, że nie starczy, żeby cokolwiek załadować. Eee. I też nie starczy, żeby ją rozwalić krwawieniem, czyli Alfrikę nam odpali. Niewątpliwie. Tu by się musiał jakiś cud wydarzyć. Ten cud się wydarzył, moi mili. Świetnie. No, no, ale już nie ładujmy tak aż. Ten cud jakiś niestety jest przyprawiony brakiem cudu. Tutaj się załadowało wszystko, co mogło. Ale to nie jest źle. Bo zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie raz. O. No spróbujmy tak. Raz i dwa. I trzy. I cztery. I na razie mi to styka. I damy tak. Zobaczymy, co ten nam tutaj powie. Ok. To damy sobie teraz to w taki sposób. Tu się wyczyścimy elegancko. I będziemy sobie szli dalej. Hmm, no dobra, lećmy tak. Ładujmy naszą pannę. I może tak. Licząc, że coś tam ciekawego się wydarzy. Liczyłem na troszkę więcej, muszę przyznać. Och, kurde, załadowała się. Patrz, a ja przed chwilą patrzyłem, że się nie załadowała. Dobra. Mój błąd, ale ten błąd nie, nie powinien wiele kosztować. Chociaż może, bo na te minionki tu porozwala, więc narzuci na mnie właśnie już po pięć tych mrożących. A po pięć mrożących zadaje ile tam? dwieście czterdzieści pięć obrażeń na turę. Tutaj już nie mam czasu, żeby się bawić. Tu trzeba po prostu szybko rozwalać. I tak też właśnie uczyniliśmy. Bo dwieście czterdzieści pięć obrażeń na turę to już jest srogo. To są cztery pięć tur i po zawodnikach. Dobra. Alfrikę poszła bez problemu. To jest miła informacja. Tu chyba Simonik się dobija. Co mamy tutaj dalej? Może tutaj byśmy weszli czerwonym, bo Ursenka też potrafi namieszać.
Czy też Berę wziąć, drugą taką dosyć trudną, co? Chyba weźmiemy Berę. Bo Bera też jest taką dosyć postacią, która na tanku potrafi mocno zamieszać. I tu weźmiemy czerwony z racji tego, iż ponieważ... Zrobimy tak. Z racji tego, iż ponieważ jest chyba Kadilen z boku, jeśli się nie mylę. Jeszcze sprawdźmy to sobie. Co tam jest z boku? Tak. Jest Kadilen, która nam będzie oślepiać, więc Russell ją powinien szybko wykończyć, bo tu Bera i Kadilen są kluczowymi postaciami w tym zestawieniu. Na mnie, na mnie, na siebie, na mnie. Co znowuż dajmy sobie Rigarda. Tego tym razem. Sprawdzam jeszcze tylko oddziały. Lecimy. Lecimy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę, a misiu fiku miku narobił w teczkę siku. A! Okej. Bera odpali, tu tego nie unikniemy. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Bo to, że nam Bera odpali, to nam tu nie za wiele przeszkodzi. Znaczy, <laughs> oczywiście, że może przeszkodzić. Ona nam jeszcze może narobić tutaj kuku, ale postaramy się, żeby kuku nam nie narobiła. Zrobimy w takim razie tak. He, na pewno zrobimy tak, żeby się za chwilę załadował nam pan ptak. I rozwalmy Berę, przynajmniej spróbujmy. Uhuhu, niedobrze. I jeszcze na Berę palenie nie weszło. Niech to dunder. Eee, nie ma nad czym się zastanawiać. Klepiemy dalej. Niestety Kadilen też chyba, chyba, chyba przeżyje. Tak, przeżyła. No mówi się trudno. Czy ona nam dużo namiesza? Nie podejrzewam. Za chwilę zejdzie już cała prawa strona, chociaż ona jeszcze zdąży odpalić. Siewca niespokojny, potargał go wiatr. Ile dostajesz, siewco? osiemdziesiąt dwie natury. Jak nie dostaniesz strzała od Rigarda, to jest szansa, że przetrwasz ten atak. Ale już daj, daj sobie na luz, proszę cię. Daj sobie na luz. Haha. Ale nie wziąłem pod uwagę trucia, więc żeś nie przetrwał. Okej. Jak ty ze mną tak, to ja z tobą tak. Zaraz zobaczymy, co tu wyjdzie.
Zrobimy tak. Zrobimy tak. I zrobimy tak. I powinno być tutaj pozamiatane. Bo ten sam niebieski już nic nie zrobi. Tym bardziej, że padnie jak dziecko. Dobra. Szukamy kolejnego wyzwania. Simon, Simon, Dawid dziewięć. Co my tak robimy? Takie dziewięć, siedem, sześć. Ogarnijmy się. Drużyno G. Tu gdzieś tam była załoga G, nie? Może tu byśmy poszli fioletem. Skoro już mamy iść mocno. Zmienili teraz Ryan. Słuchajcie, to jest postać petarda w najazdach. Ja nie wiem, czy mi się to uda pokazać, ale ona jest mega, mega koksem. Mega koksem. <laughs> Głupie to takie, w sensie ja. Yy, mega koksem. Tak właśnie jest, takim koksem mega. Tu dajemy tak, tu dajemy tak. cztery pięćset dziewięćdziesiąt sześć. I dlaczego jest mega koksem? Bo kurczę, truje jak szalona. Zobaczcie teraz. Tu jest jeszcze tysiąc czterysta dwadzieścia, ale z moimi oddziałami i z moimi umkami zaraz zobaczycie, ile ona ma trucia. To jest kosmos, jak ona truje. Nie chyba był naruszony ten przeciwnik, nie zauważyłem tego. Teraz dopiero przy wejściu. Zobaczmy. tysiąc siedemset pięćdziesiąt trucia przez pięć tur. Kosmos. To jest naprawdę, uwierzcie mi, szok i niedowierzanie. Furu, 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 furu. Ja wiem, była gwiazdeczka, ale z żółtych ona mnie nie interesuje, a i tak weszła. A zależało mi właśnie na tym fioleciku, który tutaj zszedł. Pam, para, pam, pam, pam. Spróbujmy tak. Kurde, myślałem, że jakiś fiolet tu mi wejdzie. A fiolet nie wszedł. Co tu się wydarzy? No i teraz zobaczmy, co tu się wydarzy. Czy coś się dobrego wydarzy, czy nic się nie wydarzy? Cholera, ale to wcale nie jest łatwo. No właśnie. Kurde, ty gnojku jeden. Hmm, to też wskrzesza, nie? I to srogo. czterdzieści cztery procent szansy. Fantastycznie. Dobra, musimy pozbyć się wskrzeszacza. Tutaj nie ma wyjścia. Fiolet mi tu widzę nie dopisuje. Ależ pozamiatango. Pozamiatango, niestetyngo. Tym bardziej za chwilę jeszcze mi ta wskrzesi na pewno. Teraz jeszcze Krampi wypalił. Niech ich chudy byk w dupsko strzeli.
A tu jeszcze zabezpieczone. Zrobimy tak. Licząc, że fiolety się ockną, ale się nie, oc-, nie ocknowywują. Krampik jeszcze cały czas zabezpieczony. Ile on będzie jeszcze zabezpieczony, ten gnojek? Już nie jest. Ale nie wiem, czy ja będę miał szansę odbić tutaj w ogóle. Tak i tak. Nic tu nie robię krzywdy już w tej chwili. Nic, po prostu nic. Lecą żółte, lecą czerwone, lecą fioletowe, a ja lecę w siną dal. Kosmos. Świnie w kosmosie. Tu niestety dałem ciała i nie pokazałem, jak fantastycznie fioletowy robi. I ja zrobiłem jednopunktowy wynik. Niestety. Fioletowy zszedł. Czerwony był zszedł. Zielony jakimś bym tutaj zielonym czymś poleciał. Czyli potrzebowałbym jakiegoś niebieskiego, który nie jest na skraju. Ale u nich widzę wszędzie trzymają. <clears throat> Prawie wszędzie. Tu nie trzymają i tu nie trzymają. cztery dziewięćset, cztery siedemset. I tutaj, ale ten zaczęty, to spróbujemy tutaj. O. Tutaj nie trzymają chłopaki i dziewczyny. Damy o wrogu. Okej. Fuh. I tu Sabinka by się przydała, chociaż jest palacz, ale on jest na skraju. Bardziej mi zależy, żeby ściągać leczenie w razie jak się odpali. Od doktor, czy tam profesor Lindebrock. I tu sobie pociśniemy. Spróbujemy pocisnąć pannę Elenę, ale ta Elena coś mi tutaj też świrutengin. Świrutengin mi ona, a ja bym nie chciał, żeby ona mi świrutengin. Raz, dwa i to jest za mało zdecydowanie. I gdzie jest kolejny niebieski? No? Jest, ale to już chyba nie dwieście siedemdziesiąt trzy jednym klockiem. Nie, za mało. Właśnie. Ale nie będzie za mało, żeby zrobić tak, tak.
Dobrze. Haha. Pytanie, czy tu będzie unik wejdzie, czy też nie, bo to wszystko zależy. Nie wszedł. Fuu, układa się. Pięknie, zieleń weszła, tam też wejdzie zaraz. A po co mi zieleń, jak ja potrzebuję fiolet? Przyzwyczajony jestem do zielonego lekarza, bo zazwyczaj używam zielonego lekarza w normalnych najazdach i teraz sobie ładuję zielonego lekarza, którego po prostu nie mam. Czyli kolejna głupotka. Czy on mnie walnie na tyle mocno? siedemset pięćdziesiąt trzy? No nie powinien, ale ma te pierdzielone minionki, cholera. Hmm. No dobra, musimy zrobić tak. Może coś tu wejdzie ciekawego. No właśnie, trzy minionki niestety rozwaliło. Tu się nie bierze postaci z minionkami i ja tych postaci z minionkami nie biorę, ale one się same znajdują po prostu. Ta sztuka polega na tym, że ja bym go nie chciał ładować, a nie mogę nic zrobić. Ta Kadilen na tych wojnach jest po prostu nie do przecenienia. Jest fenomenalna, bo bijąc minionki wrzuca te mrożenie, które tutaj daje sto czterdzieści cztery na turę i mnie zmiażdży po prostu, bo ja jak widać niebieski mam off, czyli wyłączony. Aha. Zobaczcie, co tu się dzieje. To jest kosmos jakiś. Ono teraz znowu walnie, a ja się po prostu nie zdążę nic zrobić ze sobą. I jest pozamiatane. No właśnie. <laughs> Wystarczył chwilowy przestój, żeby dostać wpierdziel. Słabo. Rozwaliła mnie Skadi. Nic na to nie poradzimy. Mamy dwie walki. A jakie mamy drużyny? Fioletową i jaką jeszcze? Sprawdź drużynę. I... Co? A, zieloną. Zieloną mamy jeszcze. Lubimy zielone drużyny. Czym ja przed chwilą zaatakowałem? A, niebieskim. Powiedziałem, że pójdę zielonym. Czyli znowu debil jakiś. Mówi jedno, robi drugie. Hmm, to interesujące, muszę powiedzieć. No faktycznie, no przecież zdecydowanie. No tak, mówiłem, że <laughs> kurwa, ja jestem jebnięty w łeb. To po prostu mała bania. A wy tam się chichracie po prostu bezczelnie ze mnie. By was dunder świsnął. Tam nie było nigdzie. No to wszystko jasne. No jakbym poszedł zielonym, to bym wygrał. A tak. Jedyny niebieski został na planszy. Co ten gość odwala? Po prostu za numery to nieporozumienie jest. Jak tak można? Gdzie ja mam łeb po prostu? W dupie chyba się poprzewracało w sensie.
O, dobra, dajmy tak. Walcz. Tu nie ma co szaleć. Dziewięć. Wymień. Gotowe. Zaatakuj! Tym razem jadę zielonym. <laughs> Dobrze. A, już wiem, to ja już wiem, czemu ja tam zielone klocki składam jak popieprzony, bo cały czas w głowie miałem, że zielonym atakuje. No i się wszystko wyjaśniło. Teraz to wszystko wiadomo, o co chodzi. A ja się pytałem, czemu ja zielonym atakuję? Przecież to bez sensu. No tak. Nie ma sensu kupować kredensu. Raz, dwa, farafiri farafonga. Niech ta zieleń nam się błąka. Tak. Tak i tak. Następny padł był. No już bez żartów, bez żartów. Tak. A, spoko. Spoko luz. Weź się odradzaj czterdzieści sześć tysięcy razy teraz na pewno. Nawet nie załadowałem fioletowego. Mówiłem, żeby wtedy zielonym iść, no. To nie, nie idź zielonym. Ciach. Dobitka makarenicy. Okej, to było proste akurat, ale teraz zobaczmy, co można zrobić na ostatnim dobijającym składzie. Hmm. Może tu się rzucimy jednak mimo wszystko, żeby coś trudniejszego wyciągnąć. Raz. Golimbursty. Ciach, dwa. Ciach, trzy. Ciach, cztery. Ciach, pięć. Hmm? Mogłoby być ciekawie, ale czy tak chcemy? No chcemy tak. Pójdzie to pójdzie, nie pójdzie to nie pójdzie, to nie będziemy szat rwali. Powoli się zbliżamy do nich, chociaż tak to bardzo powoli. Fuh, zrobimy raz, żeby wejść czterema klockami w typka, bo to może nam zapewnić, właściwie nawet zapewni, to, że typka nie będzie. Typek znowu lipek.
Tu zrobimy tak. I świetnie. Tu już tor wprawdzie odpali. Ale spoko ludzik, niech sobie odpala. Tu damy te dwie, bo nam już damy sobie osłonkę. Dobrze by było ściągnąć tę pannę. Tu damy osłonkę. Czy ona wejdzie? Wejdzie. Tu damy tak i tu damy. Zobaczmy jeszcze. Dobrze, i tu dajmy tak. Ona już się tutaj załadowała, ale czy zdąży odpalić? Zdąży. Dlaczego miałaby nie zdążyć? Ciach, dajmy to tak. Trzy pudła, spoko luz. Tu sobie zapalimy świniaczka prawdopodobnie. O, pudło, niech to dunder. Tego nie przewidziałem. Tego nie przewidziałem, tego pudła. No, żółty, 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 żółty jest tutaj. Tam jakiś unik wszedł. Tor widzę cały czas bije mi w tych samych. Tu bym sobie dwa razy wjechał i minusem niestety jest, że ona znowu odpali menda jedna. Eee, cholerno tych świnio, ty zobaczcie, taka wy, wychechłana. Dwa jej zostały, kurczę, świetnie po prostu. Tu damy tak. I damy. Dawaj, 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 damy. Nic nie damy? Damy albo nie damy. Ta zaraz wyleczy potężnie. Ale tutaj damy, może spudłuje typek. Hmm, I dajmy to tak. Dobrze, zielony nam się tu ustawił. Zobaczymy, jak on. Pominięte. Świetnie, po prostu świetnie, jak zwykle. Czyli na nich działa wszystko, na mnie nie działa nic. Wielki ryc. Ale my dalej robimy swoje. Ale za dużo tego swojego. Tym bardziej, że tam zaraz dobre uleczonko wejdzie. Niech ich huskwarna. On znowu pominął oczywiście wszystko, co mógł pominąć. Ale po prostu jajca. No dobra. My się wyleczmy. Zróbmy sobie tutaj tak. Tu se zróbmy tak. Tu se zróbmy tak.
Tak. I tak, i tak, i tak, i tak. Tam trochę zblokujemy leczonko, niech ma. Mhm. Mhm, tego samego pewnie, że tak. Nie uleczył się, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Żółtym podejdziemy do ostatniego i wykończymy, mam nadzieję, już niebieskiego, chociaż się znowu te cholerne miniony pokażą. Coś to już tu wcisnąłem, ale spoko, to powinno go załatwić. Dobrze. Eee, dajmy tym razem, oni cały czas na sobie mają, więc dajmy na razie to tak. I to tak, i to tak. Nieważne, że tam jeszcze nic się nie dzieje. Tu podejdziemy trochę żółtym i go ściągniemy, przynajmniej cztery i może nawet rozwalimy. Jesteśmy w domu. Dobrze. Jesteśmy w domu, rozwalimy go. Ciach bajera. Poszło. Marcel. Nie tak dobrze, nie tak źle. Najlepsi atakujący, ładnie. Uuu, czerwono na górze. dwieście trzydzieści sześć punktów, to zawsze mówię, że jest w normie. Za dwie godziny koniec wojny. dziewiętnaście u nich cały czas, trzydzieści dziewięć u nas, więc powinno pójść, jeżeli oddamy wszystkie ataki, no ale zobaczymy. Zobaczymy, co się wydarzy i skomentujemy to za chwilę, to co wydarzyło się w przyszłości. Dobra, spadam, narka. Zerknijmy na to, co tu się wydarzyło. Wygraliśmy tę wojnę. Wprawdzie niewielką różnicą punktów, bo to sto pięćdziesiąt plus, więc malutko. Co my tutaj mamy? Samorodek, pył, no i materię ognia trzy oraz czterogwiazdkową. Zobaczymy jeszcze na samej wojnie, bo chyba też skrzynia jest do otwarcia, za chwilę to zrobimy. Pole bitwy. No na końcu widzę Bombi podobijał, co miał do podobijania, więc zdobył czterdzieści, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć punktów w ostatnim rzucie, więc fajnie. Oni tutaj jakąś piąteczkę wyhaczyli, trzynasteczkę, chociaż tutaj ostatnie wyniki też czterdzieści osiem, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt jeden, więc próbowali gonić, ale nie dali rady. Na całe szczęście wyrobiliśmy sobie dosyć dobrą przewagę. I to spoko. I to spoko. Zobaczymy jeszcze jak najlepsi atakujący. No zobaczcie, co ciekawe, góra zdecydowanie czerwona, bo na pierwsze dziesięć miejsc tylko trzy niebieskie, a siedem przeciwników, siedmioro przeciwników. Natomiast druga dziesiątka już wygląda zupełnie inaczej. Druga dziesiątka to jest z kolei dziewięć naszych i jeden przeciwnik, więc tutaj nadrobiliśmy bardzo dużo punktów. Tym bardziej, że druga dziesiątka to jest, zobaczcie, dwieście trzydzieści, dwieście sześćdziesiąt, więc punktów dla każdego, więc dosyć dużo.
Zobaczmy, jak wygląda dół tabeli. No, dół tabeli zdecydowanie bardziej czerwony i to jest tu, gdzie zawalił przeciwnik, bo jakby każdy z nich zrobił z dziesięć dwadzieścia punktów więcej, no to już yy, wyglądałoby to zupełnie inaczej i prawdopodobnie to oni przejęliby zwycięstwo. No cóż, nam pozostaje się cieszyć i otworzyć sobie czerwoną skrzynkę, z której dostaniemy jak zwykle jedno wielkie nie wiadomo co. Cofnijmy się. Skrzynia wojenna. Uwaga, uwaga, bo jedzie łamaga. Ciepła peleryna, magiczna kula, no czyli tak jak powiedziałem, kij dupa i kamieni kupa. Nawet nie ma złotego tokenu, sto symboli, których nie potrzebuję, jeden oddział szkoleniowy, który jest ścierwowaty, bo jednogwiazdkowy, a nie trzygwiazdkowy, więc yy, skandalicznie słaba skrzynia wojenna. No to jest jedna chyba z najsłabszych skrzyni wojennych, jakie można było dostać. Tutaj jedyne, co jest warte czegokolwiek, jakiej, jakiej, jakiejkolwiek uwagi, to sto symboli paladyna. Natomiast symboli paladyna mam chyba najwięcej ze wszystkich, wolałbym inne symbole niż paladyna, no ale niech i tak będzie. No. Lepszy rydz niż nic. Udajmy, że się z tego cieszymy. Dziękuję wam serdecznie za tę kolejną wojnę, którą razem spędziliście ze mną. I ja wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia, cokolwiek sobie chcecie. Trzymajcie się, hej!